No dobrze, telefon mam już złożony po przelutowaniu złącza i puściłem stoper na, pamiętacie, na, na pół godziny. Pół godziny i było bodajże sześćdziesiąt dziewięć procent. Teraz już jest osiemdziesiąt trzy procent, bo próbowałem nagrać, ale oczywiście sobie nie włączyłem kamery i to się nie nagrywało. Więc nagrywam jeszcze raz. Nadmieniam, telefon jest już osiemdziesiąt trzy procent naładowany. Tutaj jest złożone wszystko. Wszystko się ładnie tutaj zgrywa, trzyma, ładuje, tu się nic nie dzieje. I tu mamy dwa ampery. Ładuje się telefon, także myślę, że jeszcze trochę pociągnie ten telefon. Ile nie wiem, ale w każdym bądź razie no to, co miałem zrobić, zrobiłem. W każdym bądź razie, no znowu używasz w każdym bądź razie. W każdym razie telefon ładuje się i myślę, że powinien się włączyć. Spróbujemy go uruchomić. No, włącza się. Włącza się, tak. No. No i dobra, no to by było tyle, sklejam telefon.